Z tej strony Golden L P S T V. Dzisiaj będzie dość nietypowy odcinek, bo mam parę rzeczy, z którymi muszę się z wami podzielić. Niektórzy się pytają lub zastanawiają, czy Świat Psiaków kiedykolwiek powróci. Czy jeszcze będę go nagrywać lub czy koniec. Tak, Świat Psiaków, wiem, został stworzony na temat serialu, czyli gazetek Świat Psiaków, które oczywiście nadal zbieram. I moim zdaniem Świat Psiaków na bank powróci. Ta długa przerwa była przez to, że musiałam poświęcić trochę czasu innym serialom. A, no i jeśli chodzi o Super Sophie, mówiłam, że już jej nigdy, ale to przenigdy nie nagram. I dziś to się zmieni. Będę nagrywała taki sam serial na tej samej zasadzie, tylko że troszkę inny. Będzie Pro Sophie, a nie Super Sophie. To będzie pokazywało życie Sophie, jako jest już nastolatką. Widzę, że mała Sophie no już nie jest taka fajna jak kiedyś, więc bez dalszego przedłużania. Chciałam tylko Wam powiedzieć i przypomnieć o subskrypcjach i lajkach i pamiętajcie, każdy serial będę nagrywać aż do samego końca. Pa!